Aborcja. Ja mam autentyczne, własne, głębokie poglądy antyaborcyjne. One są rzeczywiście głęboko antyaborcyjne i w tym zakresie one są bardziej konserwatywne nawet niż poglądy Jarosława Kaczyńskiego. Wiem to, bo nieraz dyskutowaliśmy jeszcze.
No myślę, że one są dość mocno zbieżne ze Sławomirem Mentzenem.
W każdym razie są mocno konserwatywne. Uważam, że zagrożenie życia kobiety oczywiście może być powodem do tego, żeby to kobieta zdecydowała, kto ma żyć, czy dziecko, czy ona. To jest dla mnie oczywiste, że wtedy kobieta musi podjąć tą dramatyczną, straszliwą decyzję, bo najstraszniejsza krzywda dzieje się tak naprawdę kobiecie. Niech sobie niektóre panie opowiadają, co im się naprawdę podoba, zwłaszcza jak same są po 10 aborcjach, to będą, choćby je pewnie żywym ogniem przypiekali, to będą mówili, że świetnie jest sobie zrobić aborcję i wspaniale. Tylko że potem trzeba we własnym sumieniu nosić świadomość, że się zabiło własne dziecko. I nie jest to chyba najbardziej komfortowe odczucie. I dlatego jestem głębokim przeciwnikiem aborcji, tym bardziej, że uważam, że jest to życie, jest to człowiek, który jest takim samym człowiekiem jak my i miałby prawo, i ma prawo do życia. I zawsze powtarzam, że za aborcją może być tylko ktoś, na kim jej nie wykonano.